Witam wszystkich oglądających. Kolejny mój projekt obsługi 10 diod LED. Dodatkowo switch do włączania sekwencji zapalania się tych diod i potencjometr do przyspieszania lub zwalniania sekwencji zapalania się tych diod. Tu zaznaczę, że potencjometr podłączamy pod port A0, czyli środkowy pin potencjometru. Zewnętrzne piny podłączamy. Jeden podłączamy do minusa, a drugi do plusa. W tym przypadku plus to będzie 5 V. Tak wygląda cały kod do obsługi tych diod. Oczywiście kod można sobie modyfikować wedle własnej woli. Za chwilę zobaczycie film z działania tego układu.